Bardzo głęboki jest ten zarzut, który postawił Pan Jezus Żydom, bo umieją z jednej strony przewidywać zjawiska atmosferyczne. Kiedy wieje wiatr od zachodu, od Morza Śródziemnego, z całą pewnością mówi, mówią, będzie deszcz. I tak rzeczywiście jest. A gdy wiatr wieje od południa, od Synaju, od pustyni Negev, przewidują upał. I tak jest. Umieją zatem posługiwać się rozumem. Umieją przewidywać. Na podstawie pewnych znaków, zjawisk potrafią przewidywać kolejne. A nie chcą używać rozumu. Nie chcą sami z siebie, jak mówi Pan Jezus, rozróżniać tego, co jest słuszne, na podstawie tych nadzwyczajnych znaków, jakim była najpierw obecność Jezusa Chrystusa na palestyńskiej ziemi, a potem Jego niezwykłe nauczanie i cuda, których dokonywał Bożą mocą. I tutaj bardzo znamienne jest, byłoby przytoczenie historii z Janem Chrzcicielem, historii zawartej w, tym, w tej samej Ewangelii Łukaszowej. Otóż po wskrzeszeniu z martwych młodzieńca z Nain, o tej historii, o tym wydarzeniu dowiedział się Jan od swoich uczniów. Jan przebywał wtedy w więzieniu, aresztowany przez Heroda Antypasa. I jak pisze dalej Łukasz, Jan przywołał wtedy do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Pana Chrystusa z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysyła do ciebie z zapytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Czy jesteś Mesjaszem Pańskim? Czy mamy czekać na innego? I Pan Jezus odpowiada im nie wprost, ale wskazując na niezwykłe znaki, które dzieją się Jego mocą.
W tym właśnie czasie wielu uzdrowił z dolegliwości i uwolnił od złych duchów oraz wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: idźcie i donieście Janowi to, coście widzieli i słyszeli. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia i głusi słyszą. Umarli z martwych wstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Janowi wystarczyły te znaki, jakie czynił Jezus. Poprzez nie rozpoznał, że On, Jezus z Nazaretu, jest prawdziwie Mesjaszem Pańskim, którego zapowiadali prorocy i którego oczekują sprawiedliwi w Izraelu. Jan Chrzciciel potrafił to odczytać, ale faryzeusze i uczeni w piśmie albo nie chcieli, albo nie potrafili. Ta sytuacja z Ewangelii przypadającej na dzisiejszy piątek dwudziestego dziewiątego tygodnia zwykłego jest niewątpliwie dla nas punktem wyjścia do oceny tego, co się dzieje we współczesnym świecie, zwłaszcza gdy chodzi o ochronę ludzkiego życia od chwili jego poczęcia aż do momentu naturalnej śmierci. I możemy powiedzieć, że postawa tych, którzy głoszą niejako konieczność aborcji albo którą, której dokonują, ta postawa w świetle dzisiejszej Ewangelii tym bardziej nadaje się do napiętnowania, bo nie chodzi tutaj tylko o używanie rozumu i to jeszcze na różnych płaszczyznach. Ci słuchacze Chrystusa spotkali się z pochwałą, że istotnie dobrze z tego rozumu swego korzystają, gdy chodzi o przewidywanie pogody. Ale nie potrafią tego rozumu uznać do odczytania znaków czasu, znaków mesjańskich.
Natomiast gdy chodzi o zwolenników aborcji, głosicieli swoistej ideologii aborcji w imię tak zwanych praw człowieka, zwłaszcza praw kobiety, tak to niedawno miało miejsce w przypadku twórców e, konstytucji francuskiej, to tutaj chodzi o swoistą nawet schizofrenię, bo chodzi o używanie rozumu w odniesieniu do tego, co jest przedmiotem wiedzy i wykształcenia medycznego lekarzy, którzy wbrew przysiędze Hipokratesa dokonują aborcji. Bo ci lekarze mają przecież wykształcenie medyczne. Wykształcenie związane wprost z życiem człowieka, jego funkcjonowaniem, jego fizjologią. I w wielu przypadkach potrafią dać właściwą diagnozę odnośnie do takiego czy innego stanu zdrowia konkretnej osoby. Potrafią ją leczyć, potrafią ratować ludzkie życie. I ci sami ludzie, mający szczególną wrażliwość, gdy chodzi o nauki biologiczne, o nauki związane z życiem człowieka, negują niejako z góry osiągnięcia genetyki i embriologii, twierdząc, że właściwie to nie wiadomo, kiedy ten człowiek się poczyna. W konsekwencji zabijają dziecko, a przy tym uciekają się do eufemizmu w postaci zabieg, terminacja i usprawiedliwiają siebie tym, że chcą pomóc kobiecie w jej trudnej sytuacji, nie mówiąc nic o życiu dziecka, o prawu tego dziecka do życia. Zdajemy sobie sprawę, że tak to jest, że jest taka schizofrenia panująca w niektórych środowiskach medycznych, że jest taka schizofrenia, gdy chodzi o całą tę otoczkę medialną i kulturową współczesnego świata, którą Jan Paweł drugi częstokroć nazywał cywilizacją śmierci.
Ale my, jako ludzie wierzący, jako uczniowie Chrystusa, musimy ciągle na nowo odkrywać i potwierdzać te fundamenty, które są w nas z jednej strony zakorzenione przez prawo naturalne, mówiące czyń dobro, nie wolno ci czynić zła, a jednocześnie przez zasady chrześcijańskiej wiary. Przez te zasady chrześcijańskiej wiary, które wyraził święty Paweł, apostoł, w czytanym dzisiaj fragmencie jego listu do Efezjan. Bo najpierw pisze, jest jedna wiara chrześcijańska, mająca swoje dogmaty, swoje artykuły wiary. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich. Jeden jest Pan Jezus Chrystus. Jeden jest Duch Święty. Jedno jest ciało, czyli Chrystusowy Kościół. Jeden jest chrzest, dzięki któremu wszyscy wchodzimy w rzeczywistość Kościoła. I stąd z tej tak jasno zarysowanej wiary wyrastają także bardzo określone zasady, moralne zasady postępowania życia chrześcijańskiego, bo jesteśmy przecież wezwani, jak pisze święty Paweł, do jednej nadziei. A tę nadzieję możemy w sobie pogłębiać i umacniać przez życie w miłości. I stąd jego wezwania kierowane do chrześcijan mieszkających w Efezie. Abyście postępowali w sposób godny powołania, jakim zostaliście wezwani. I drugie, abyście znosili siebie nawzajem w miłości, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością. I na koniec trzecie, abyście, abyście zachowali jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Rozważając te wielkie sprawy życia ludzkiego, jego świętości, jego powołania, w świetle nauki Jezusa Chrystusa, Jakżeż dzisiaj nie nawiązać do encykliki Jana Pawła drugiego z dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Evangelium Vitae, gdzie niejako na, w preambule, w punkcie pierwszym tej encykliki czytamy: Ewangelia życia znajduje się w samym sercu orędzia Jezusa Chrystusa. Kościół każdego dnia przyjmuje ją z miłością, aby wiernie i odważnie głosić ją jako dobrą nowinę ludziom wszystkich epok i kultur. A potem kolejne zdania, które nabierają szczególnego znaczenia w świetle tajemnicy wcielenia, czyli w świetle tego, że jednorodzony Syn Boży stał się człowiekiem, rodząc się z przeczystego łona Najświętszej Maryi Panny. Ta prawda o wcieleniu jest przez Kościół przeżywana z, z, z szczególną uwagą i nabożnością podczas kolejnych roków jubileuszowych. My do takiego kolejnego roku jubileuszowego dwa tysiące dwudziestego piątego już się bardzo mocno zbliżamy. I o tym roku właśnie możemy znaleźć szczególne wyjaśnienie i pogłębienie, czytając kolejne zdania Evangelium Vitae. Gdy zajaśniała jutrzenka zbawienia, wieść o narodzinach dziecka została ogłoszona jako radosna nowina. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Źródłem tej wielkiej radości jest oczywiście przyjście na świat Zbawiciela, ale Boże Narodzenie objawiło również głęboki sens każdych ludzkich narodzin i ukazuje, że radość mesjańska jest fundamentem i wypełnieniem tej radości, jaką przynosi każde dziecko przychodzące na świat.
Ten rok jubileuszowy, który zacznie się już niedługo, dwudziestego dziewiątego grudnia, w święto Świętej Rodziny, będzie nas prowadził, moi drodzy, do świętego roku odkupienia. To będzie jakaś szczególna nowenna do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, kiedy to cały świat chrześcijański będzie obchodził dwutysięczną rocznicę śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. I stąd kolejne zdania tej encykliki Evangelium Vitae, jakby nakierujące nas już dzisiaj na czekający nas dwa tysiące trzydziesty trzeci rok. Jan Paweł drugi pisze: Jezus, przedstawiając istotę swojej odkupieńczej misji, mówi: ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Ma tu w rzeczywistości na myśli owo życie nowe i wieczne, polegające na komunii z Ojcem, do której każdy człowiek zostaje bez żadnych zasług powołany w Synu za sprawą Ducha Uświęciciela. Ale właśnie w świetle takiego życia nabierają pełnego znaczenia wszystkie aspekty i momenty życia człowieka. Także jego moment przejścia z tego świata do Ojca, na którego, na który to moment jakżeż wielkie światło rzuca przejście Chrystusa z tego świata do Ojca przez Jego śmierć, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie. Drodzy siostry i bracia, wczoraj obchodziliśmy pierwszą rocznicę śmierci pani profesor Wandy Półtawskiej. Wiemy, była więzia-, więziona w niemieckim obozie koncentracyjnym w Ravensbrück, tam była poddana zbrodniczym eksperymentom medycznym. Była bliska swym duchem Janowi Pawłowi drugiemu, towarzyszyła mu w wielu wspaniałych dziełach promujących ludzkie życie, małżeństwo, rodzinę. Była przy jego śmierci.
Dama Orderu Orła Białego. Wiemy, jak bardzo głęboko leżał jej na sercu problem ochrony życia. Jak jednoznacznie stawała przeciwko wszelkim próbom zabijania dziecka w łonie matki. To, co tak eufemistycznie nazywa się aborcją, a dzisiaj terminacją. Wiemy także, jak stała wiernie w obronie antropologii chrześcijańskiej, której niezrównanym heroldem we współczesnym świecie był święty Jan Paweł drugi Wielki. I wiemy, że na, na miarę swoich możliwości, swojego świadczenia broniła wspaniałej wizji człowieka, jaką zawdzięczamy wcielonemu Synowi Bożemu Jezusowi Chrystusowi. To odnosi się także do problemu jakże obolałego dzisiaj, a z drugiej strony jakże nagłaśnianego i promowanego we współczesnym świecie problemowi homoseksualizmu. Wiemy, że przedwczoraj temat ten pojawił się w polskich mediach w związku z pewnym głośnym wywiadem, podczas którego padło stwierdzenie, iż Kościół nie będzie się wtrącał w prace legislacyjne w parlamencie. I w związku z tym pragnę przypomnieć wszystkim szczegółowe i oficjalne stanowisko Kościoła katolickiego dotyczące kwestii legalizacji związków jednopłciowych. Stanowisko, które zostało zawarte w dokumencie Kongregacji Nauki Wiary z dnia trzeciego czerwca dwa tysiące trzeciego roku, gdy żył jeszcze nasz papież. Dokument ten nosi tytuł Uwagi dotyczące projektów legalizacji związków między osobami homoseksualnymi. Nauczanie Kościoła o małżeństwie i o komplementarności płci w rzeczywistości przekazuje prawdy wskazane najpierw przez prawy rozum, recta ratio, i wynika wprost z prawa naturalnego, niezmiennego i trwałego pośród różnych zmian historycznych, o czym mówi katechizm Kościoła katolickiego w numerze tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym.
Jest to prawo ustanowione przez rozum i wypisane w sercu każdego człowieka, potwierdzone przez Boże objawienie. Ustanawia ono niezbędną podstawę moralną do budowania wspólnoty ludzkiej. Zasady tego prawa pozostają możliwe do odczytania przez każdego człowieka. Potwierdzam to z całą mocą, przez każdego człowieka, bez względu na wyznanie, światopogląd i przynależność polityczną. Prawdzie moralnej, wyprowadzonej z przywołanego tutaj prawa naturalnego, sprzeciwia się zarówno niesprawiedliwa dyskryminacja osób o skłonnościach homoseksualnych, o której przypominają zasady wyłożone w katechizmie Kościoła katolickiego, zwłaszcza w numerze dwa tysiące trzysta pięćdziesiątym ósmym, ale także przeciwstawia się akceptacja legalizacji związków homoseksualnych, czyli partnerskich. Tolerancja wobec osób homoseksualnych nie może być bowiem instrumentalnie lub ideologicznie wykorzystywana. Dlatego też, i tutaj cytuję ów dokument watykański, uwagi, tym, którzy w imię tej tolerancji chcą podejmować działania na rzecz przyznania określonych praw osobom homoseksualnym współżyjącym ze sobą, należy przypomnieć, że tolerowanie zła jest czymś zupełnie odmiennym od aprobowania i legalizowania zła. Co więcej, państwo, legalizując związki partnerskie, uchybia swojemu obowiązkowi promowania i zasadniczej ochrony instytucji małżeństwa jako dobra wspólnego. Tymczasem Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej i inne przepisy prawa państwowego nadają instytucji małżeństwa szczególne znaczenie z uwagi na to, że odgrywa ona znaczącą rolę dla dobra publicznego. Ludzka społeczność zawdzięcza swoje przetrwanie dzięki rodzinie, podstawowej komórce społecznej zbudowanej w oparciu o prawdziwe małżeństwo. Zalegalizowanie związków partnerskich prowadzi w efekcie do przedefiniowania pojęcia małżeństwa i rodziny oraz stanowi zwykle pierwszy krok do otwarcia możliwości prawnej przysposobienia i wychowania dzieci przez pary jednopłciowe. Natomiast tutaj znowu cytuję uwagi.
Ich numer siódmy. Włączenie dzieci do związków homoseksualnych na drodze adopcji oznacza w rzeczywistości dokonanie przemocy na tych dzieciach, w tym sensie, że wykorzystuje się ich bezbronność dla włączania ich w środowisko, które nie sprzyja ich pełnemu rozwojowi ludzkiemu. I w związku z tym wszystkim i z tymi dyskusjami, które się obecnie toczą, pragnę zacytować dwa niezmiernie ważne punkty uwag dotyczących projektów legalizacji związków między osobami homoseksualnymi. Pierwszy z tych punktów dotyczy postawy polityków katolickich uczestniczących w samym procesie legislacyjnym zmierzającym do uznania związków homoseksualnych. homoseksualnych. Przywoływany przez, dzisiaj przeze mnie dokument watykański stwierdza pod tym względem jednoznacznie. Cytuję: jeżeli wszyscy wierni mają obowiązek przeciwstawienia się zalegalizowaniu prawnemu związków homoseksualnych, to politycy katoliccy zobowiązani są do tego w sposób szczególny, na płaszczyźnie im właściwej. W przypadku, gdy po raz pierwszy zostaje przedłożony zgromadzeniu ustawodawczemu projekt prawa przychylny zalegalizowaniu związków homoseksualnych, parlamentarzysta katolicki ma obowiązek moralny wyrazić jasno i publicznie swój sprzeciw i głosować przeciw projektowi ustawy. Natomiast oddanie głosu na rzecz tekstu ustawy tak szkodliwej dla dobra wspólnej, wspólnego społeczności jest czynem poważnie niemoralnym. I to jest punkt dziesiąty tych uwag. Natomiast drugi punkt, który chciałbym przytoczyć, odnosi się do postawy katolików w sytuacji przyjęcia przez parlament takiego projektu. I tutaj dokument wydany przez ówczesną Kongregację Nauki Wiary, dzisiaj Dykasterium Nauki Wiary, domaga się od katolików pełnej jednoznaczności. Czytamy bowiem w punkcie piątym tych uwag, co następuje.
W wypadku prawnego zalegalizowania związków homoseksualnych bądź zrównania prawnego związków homoseksualnych i małżeństw wraz z przyznaniem im praw, które są właściwe temu ostatniemu, konieczne jest przeciwstawienie się w sposób jasny i wyrazisty. Należy wstrzymać się od jakiejkolwiek formalnej współpracy w promowaniu i wprowadzaniu w życie praw tak wyraźnie niesprawiedliwych, a także, jeśli to możliwe, od działania na poziomie wykonawczym. W tej materii każdy może odwołać się do prawa odmowy posłuszeństwa z pobudek, z pobudek sumienia. Tyle ten dokument watykański. Bardzo jasno, klarownie nakreśla nam to, co należy do naszej postawy katolickiej, do naszego obowiązku świadczenia. Nie może dojść do tej sytuacji, którą tak bardzo zarzucał Pan Jezus Żydom, że jedne rzeczy potrafią właściwie swoim rozumem ogarnąć i przewidzieć, a w drugich przypadkach z użycia tego rozumu rezygnują, bo rezygnacja z używania rozumu jest kapitulacją tegoż rozumu. O odwagę bycia rozumnym, by także do nas odnosiło się owo słynne sapere auso. Prośmy Pana Boga dzisiaj podczas tej mszy świętej za przyczyną świętego Jana Pawła drugiego Wielkiego.